Pytanie na sniadanie, Katarzyna Butowtt o ksieciu Williamie byla wyznala, ze spal w jej lózku. Katarzyna Butowtt na wybiegu zadebiutowala w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Jako nastolatka prezentowała projekty kreatorki mody Grazyny Hase. W latach siedemdziesiątych oraz osiemdziesiątych brała udział w pokazach mody w Szwajcarii oraz w Paryzu. Zobacz tez, Katarzyna Butowtt była legenda polskich wybiegów. Co się stało ze slynna modelka? Kasia na początku lat dziewięćdziesiątych była jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich modelek. Brała udział w reklamach telewizyjnych. Gwiazda reklamowała loterię Teletombola. Butowtt spełniała się również w roli aktorki. Wystąpiła w Przeklętej Ameryce, Obywatelu Świata, Psach oraz Uprowadzeniu Agaty. Katarzyna Butowtt pojawiła się w sobotnim wydaniu programu Pytanie na sniadanie, gdzie opowiadała o nowym filmie Katarzyny Roslaniec Jezioro Slone. Zagrała w nim główną rolę. Była modelka, zdobyła się także na dość szczere wyznanie. W śniadaniówce poruszony został bowiem temat ostatniej wizyty księcia Williama w Polsce. Katarzyna opowiedziała wtedy zabawną anegdotę. Od razu powiem, że książę William spal w moim lózku, rozpoczęła swoją historię modelka. Butowtt została zapytana przez prowadzących, jak do tego doszło. Okazuje się, że modelka oraz jej mąż co roku latają do Norwegii. Katarzyna wyjawiła, że któregoś razu przyjechał także książę William. Jeździmy z mężem do Norwegii rokrocznie i swego czasu pojechał z glacjologami do pensjonatu. Prasa norweska miała tam swój zlot, więc go o tym uprzedzili i zapytali, czy nie chciałby się na ten czas wynieść. Zapytal, gdzie można. A tutaj na kempingu obok my przyjechaliśmy chwilę później, powiedziała gwiazda. Katarzyna zapytała obsługi, w którym domku spal William i okazało się, że w tym, który ona i jej mąż wynajęli. Jest także spora szansa na to, że książę spal w lózku modelki. Ja mówię, w którym domku spal? No w tym. A w którym lózku? No, tego nie wiemy. Istnieje prawdopodobieństwo, że w tym moim, powiedziała Katarzyna w pytaniu na sniadanie. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku, książę William przyleciał do Polski z niespodziewana wizyta. Na początku myślano, że towarzyszy mu żona Kate. Niestety ukochanej z nim nie było. William przybył do żołnierzy stacjonujących w Rzeszowie. Celem jego wizyty było też medyczne centrum tranzytowe Medevac Jasionka znajdujące się pod miastem.
Brytyjscy żołnierze z pułku Queen's Royal Hussars stacjonują na Podkarpaciu, co pozwala na zacieśnienie współpracy Polski z Wielka Brytania. Żołnierze mają okazję brać udział we wspólnych ćwiczeniach oraz dzielić się doświadczeniami podczas szkoleń. Jednocześnie jest to swoista forma wymiany, która pozwala przedstawicielom obu krajów na zapoznanie się z innymi kulturami, informował portal S K kropka P L.